Jak u Was? U mnie? Po prostu temperatura w końcu letnia. Całe lato czekałam na to lato, bo jak zauważacie pewnie wokół siebie, tegoroczne lato jest wyjątkowo wyjątkowe. Serio. I ja jestem święcie przekonana, że to ma związek z tymi wszystkimi przemianami energetycznymi, które się dzieją. Więc tak, korzystajmy z tego lata. A ja korzystając z lata i z przyjemnego chłodu w moim mieszkanku sobie poczytam o Epikurze. Mi się do tej pory kojarzył Epikur wyłącznie z epikureizmem rozumianym jako przyjemność, przyjemność, przyjemność. No ale już wiem, że to, co mi się wydawało, to chyba nie do końca jest to sedno. Ale zobaczę. Epikur słuchał wykładów różnych filozofów. W Atenach prowadził własną szkołę. Napisał wiele dzieł, ale z tej bogatej twórczości przetrwały tylko 3 listy i kilka ogólnych zbiorów jego myśli. A jednak, mimo że nie przetrwało, to jednak jego myśl została z nami i jest. I to jest piękne. Też bym chciała, tak z punktu widzenia ego oczywiście, mojego umysłu, zostawić jakąś cząstkę siebie. Oczywiście nie przemijamy, więc zawsze jesteśmy. Więc jak w jakiejkolwiek formie żyjemy. Po wieki. Chyba że nie, oczywiście. <laughs> Był on twórcą doktryny filozoficznej, którą nazwano epikureizmem. Epikur, podobnie jak inni filozofowie, interesował się szczęściem i traktował je jako najwyższe dobro człowieka. W ogóle zauważyliście, że filozofowie w większości docierali do tych, chciałam powiedzieć pozytywnych, ale do tych takich wartości w istocie, a nie koncentrowali się na tym, jak to wszystko jest do długie szare i do D, jak to w pewnym sucharze. No i może dlatego, bo to czuli, że tam jest coś głębiej. Coś piękno. Szczęście traktował jako najwyższe dobro. Szczęście, twierdził, człowiek osiąga wówczas, kiedy doznaje przyjemności. Hedonizm Epikura wyróżnia się jednak swoistymi cechami. Według niego szczęśliwy jest ten, kto nie cierpi. Buddyzm mówi o tym, że cierpienie jest wpisane w naturę. A ja bym powiedziała, że to zależy od naszej własnej definicji cierpienia i szczęścia.
Właśnie ów brak cierpienia jest już odczuwany jako przyjemność. Samo życie zatem jest radością i to radością wrodzoną. Popatrzcie na dzieciaki. Zakładając, że nie przekładamy na nie od razu wszystkich swoich lęków, to jak się je da do piaskownicy, to niewiele trzeba, a są całą radością, nie? <laughs> Albo teraz pewnie część z Was wyjeżdża sobie na wakacje, nie wiem, na plaży siedzi, tam na pewno są dzieci. To błotko, piasek, usyfione czy nieusyfione, emanują tą lekkością, radością, tą beztroską, nie? Ale to jest w nas, niezależnie od metryki. Można to po prostu sobie odblokować i tym żyć na co dzień. Nawet podpisując milionowe kontrakty. O, milion w ten, milion w tamte, nie? Tak, tak, łatwo się mówi, ale tak <laughs> łatwo się mówi. A że słowa kształtują rzeczywistość, to łatwo też to poczuć. Ale to Wam dam znać, jak sama będę takie głupoty robić. <laughs> Głupoty oczywiście, nie? Bo z poziomu ego, no to to jest może i głupie. Ale czymże jest ta mądrość, jak nie umiejętnością podążania za sobą? Epikur starał się uwolnić ludzi od obawy śmierci. Twierdził, że dusza jest zniszczalna, a wiara w nieśmiertelność jest złudzeniem. Czyli on podszedł do tego od drugiej strony. Ale to w sumie, skoro wszystko i tak przeminie, to tym bardziej możemy zabawić się, nie? Będąc tu. Śmierć nas nic nie obchodzi, bo zło i dobro jest tylko tam, gdzie można coś odczuwać zmysłami. No. Bo jak nas, w sensie jak naszego ego nie będzie, no to co nas to obchodzi? <laughs> Śmierć zaś jest końcem zmysłowego odczuwania. Największe zło, śmierć, nie dotyka nas ani trochę, gdyż póki jesteśmy, nie ma śmierci. A odkąd jest śmierć, nie ma nas. I to to samo podstawcie za śmierć problem. Nie ma nas, nie ma problemów. Więc nas w sensie tego ego, tego rozumu, nie? Zawsze tam, gdzie się włącza myślenie, włącza się myślenie o problemach, wyzwaniach, trudnościach i przewidywaniu przyszłości, czarnowictwie, nie? A wystarczy wyjść poza siebie i tam już tego nie ma. No, a to jest możliwe, to jest osiągalne. Epikur pozdrawia, ojej, Menoikeusa. Niechaj młodzieniec nie zaniedbuje filozofii, a i starzec niech się nie czuje niezdolny do dalszego jej studiowania. Never ending story. Nie wiem, skąd mi się odpaliło, ale rozwój jest niekończący się. I Było chyba w tym roku najstarszy pan, który maturę pisał, miał, nie wiem, 80 coś lat. Tak mi się wydaje, mogę teraz ściemniać, czy to było w tym roku, ale na pewno mi się taki artykuł pojawił. I to jest takie piękne, że wow, jeżeli chcesz w coś niekoniecznie szkolnego, nie, ale coś odkryć, jakąś pasję w sobie, no to wiek. Żadna wymówka, nie? Dla nikogo bowiem nie jest ani za wcześnie, ani za późno zacząć troszczyć się o zdrowie swej duszy. My już zaczynamy teraz. A tak naprawdę to zaczęliśmy od zawsze, bo każde nasze doświadczenie jest tym etapem. Kto zatem twierdzi, że pora do filozofowania jeszcze dla niego nie nadeszła, albo że już minęła, podobny jest do tego, kto twierdzi, że pora do szczęścia jeszcze nie nadeszła, albo że już przeminęła. No bo muszę osiągnąć to, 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 to i to, żeby być szczęśliwym. Znacie to? Muszę, jak wyjadę na wakacje, to wtedy będę szczęśliwy. Jak znajdę lepszą pracę, to wtedy będę szczęśliwy. Jak znajdę partnera, partnerkę, to wtedy to już na pewno będę szczęśliwy. Mhm. Tak, tak, będziesz, tak, będziesz. No i dostajesz więcej będzenia <laughs> szczęśliwym w przyszłości, a nigdy nie tu i teraz. Bo to trzeba zacząć już, teraz, tu, w tej chwili, w tej sekundzie. Jesteś szczęśliwy? Czemu jeszcze nie? Ha? To jest tak, tak proste, ale trudne. W sensie, żeby to naprawdę w sobie poczuć, nie? Powinni przeto filozofować zarówno młodzi, jak i starzy. Ci, aby starzejąc się czuli się młodzi, przypominając sobie dobra, jakimi obdarzył ich w przeszłości los. Znowu podkreślenie wagi naszej pamięci, naszej wyobraźni i zdolności do skupiania się na tych pięknych chwilach, bo wtedy to czujemy. A czując to, kształtujemy też przyszłość w ten sam sposób. Tamci znów, by mimo swej młodości czuli się nieustraszeni wobec przyszłości, jak ludzie starsi, a zatem bezustannie należy zabiegać o to, co nam może przysporzyć szczęścia. Kto bowiem posiadł szczęście, ma wszystko, co w ogóle można mieć. A zawsze mamy to, bo mamy to w sobie. Kogo zaś szczęście ominęło, ten robi wszystko, by je zdobyć. Trzeba również zdawać sobie sprawę z tego, że wśród naszych pragnień jedne są naturalne, a inne urojone, a wśród naturalnych jedne są przeto konieczne, a inne tylko naturalne. Wśród koniecznych można wyróżnić takie, które są konieczne do szczęścia. Następnie pragnienia konieczne dla spokoju ciała i wreszcie konieczne dla samego życia. Ja bym powiedziała, że to konieczne dla życia to jest ten rozwój, To odkrywanie siebie, poznawanie rzeczywistości wewnętrznej i zewnętrznej, po to, by móc zintegrować się z tym życiem. Dla ciała to pewnie poczucie bezpieczeństwa, jakiegoś komfortu. Zaraz przeczytam, co Epikur powie, ale to teraz sobie tak kminię. A konieczne do szczęścia? Nie wiem, co jest konieczne do szczęścia, oprócz tego, żeby zdefiniować właściwie szczęście. Jasno sprecyzowany pogląd na te sprawy pozwoli skierować wszelki wybór i wszelkie unikanie na korzyści zdrowia ciała i spokoju duszy, a to właśnie jest celem szczęśliwego życia. Spokój. Jaki tu spokój, sialala. A mamy go w sobie. Jeżeli tylko w to uwierzymy, nie? I zdecydujemy wybrać spokój. Wszak cała nasza działalność zdąża do tego, aby się uwolnić od cierpienia i niepokoju. Ile byście dali, żeby wszystkie wasze trudności, wyzwania, z którymi się mierzycie obecnie, pewnie ich macie, póki tu jesteśmy, to mamy. <laughs> W jednym obszarze, może w kilku. Nagle tak minęły, jak za pomocą magicznej różdżki. I teraz można albo od tego uciekać, unikać, albo wejść w to cierpienie i przedefiniować to, że ono tak w zasadzie nie jest takie straszne. Hej, to też jest tylko doświadczanie. A gdy raz zdołamy to wszystko osiągnąć, wnet zniknie niepokój duszy. Istota żywa nie odczuwa już bowiem potrzeby zabiegania o cokolwiek, czego by jej brakowało, ani też nie będzie szukać czego innego do dopełnienia dobra duszy i ciała. Bo zaiste, wtedy tylko odczuwamy potrzebę przyjemności, gdy z jej braku doznajemy bólu. Gdy jednak ból nam nie dokucza, nie potrzebujemy wtedy żadnej innej przyjemności. Jeżeli mamy w sobie poczucie braku czegokolwiek, to tylko dlatego, że nie dostrzegamy tego, że jest wszystko wokół nas. Jakby jesteśmy integralną częścią, więc że nie musimy o nic zabiegać, nie musimy walczyć, konkurować, bo zasoby są nieograniczone. To, że ktoś widzi, że ktoś ma czegoś więcej, to nie znaczy, że ty masz mniej.
To, że ktoś dostanie coś, to nie znaczy, że tobie odbiorą. Bo to wszechświat rośnie, my rośniemy, życie rośnie, rozwija się, jest tego więcej, o ile sobie tylko na to pozwolimy. Dlatego właśnie twierdzimy, o, znowu forma pluralizm, pluralistyczna w sensie przez my. Dlatego właśnie twierdzimy, że przyjemność jest początkiem i celem życia szczęśliwego. Ona to bowiem, według nas, stanowi pierwsze i przyrodzone dobro oraz punkt wyjścia wszelkiego wyboru i unikania. I właśnie dlatego, że jest ona dobrem pierwszym i przyrodzonym, nie uganiamy się bynajmniej za wszelką przyjemnością, lecz nieraz rezygnujemy z wielu. Postawienie celów i do nich zmierzanie też może być źródłem przyjemności, nie? Odhaczony kolejny cel i kolejny. Wszystko zależy od naszej prywatnej punktu postrzegania, nie? Od wizji tego, co chcemy, a czego może nie chcemy. Postępujemy tak, zwłaszcza wtedy, gdy spodziewamy się z ich powodu doznać więcej przykrości. A bywa i tak, że wiele przykrości stawiamy wyżej od przyjemności, co zachodzi wówczas, gdy po przeżyciu długotrwałych boleści spodziewamy się doznać większej przyjemności. Na przykład męki pańskie na siłowni. Tak sobie, no niekiedy jest trudno i niekiedy są zakwasy. <laughs> Tak jak dzisiaj przeżywam zakwasy, ale myślę sobie, że to, ja kiedyś ich bardzo nie lubiłam, ale teraz traktuję je raczej jako o, no, to znaczy, że byłam, znaczy, że pracowałam, mogę być z siebie dumna. A ta późniejsza spodziewana przyjemność? Może jakieś zdrowie na starość? Albo po prostu inna sylwetka? Albo ktoś może trenować do jakichś, nie wiem, Runmageddonów czy czegoś. Nie wiem teraz, tak, Runmageddon to chyba jest taki bieg. Nigdy nie brałam udziału w maratonach, ale chyba coś takiego jest. Więc może trenujesz i może musisz coś na początku się zmusić, ale później tak wierzę, że to wchodzi już w krew i nawyk i że to sprawia przyjemność samo w sobie. A jeżeli nie, można zmienić <laughs> zawsze albo czynność, albo swój stosunek do niej.
W każdym wypadku trzeba wszystko dokładnie zbadać pod kątem pożyteczności i szkodliwości, bo zdarza się czasem, że dobro bierzemy za zło i na odwrót. No właśnie, nie wszystko jest takie, jak się wydaje, że jest. Abym powiedziała, nic nie jest takie, jak się wydaje, że jest. Umiarkowanie uważamy za największe dobro nie dlatego, żebyśmy w ogóle mieli poprzestawać na małym, ale dlatego, abyśmy się nauczyli obywać byle czym, gdy nas bieda nawiedzi. W przeświadczeniu, że najlepiej korzystają z obfitości dobra ci, którzy jej najmniej pożądają i że to, co jest naturalne, jest też łatwe do zdobycia. A? Bo jak idziemy za naszym głosem serca, tak zwanym intuicją, czy po prostu za lekkością i radością, tam wszystko do nas przychodzi od tak. I to jest tak cudowne, tak pięknie się splata z tym, o czym teraz w tej duchowości tak zwanej się mówi, nie? A to, patrzcie, taka prosta mądrość. To, co urojone, z trudem trzeba zdobywać. No, tam, gdzie jest wysiłek, mus, ciśnięcie, presja, stres, wyścig szczurów, to to jest urojone, bo nasza wyższa istota nie chce, albo w sumie ma absolutnie gdzieś. Czy nie zależy jej na tym, żebyśmy cierpieli, nie? No nie, to nam zależy na tym, żeby tego doświadczyć. Ale tym nam z poziomu umysłu, a nie z poziomu lekkości tej istoty, którą jesteśmy naprawdę. Z tego więc względu przyzwyczajenie do życia prostego i mało kosztownego zapewnia dobre zdrowie i uaktywnia wobec różnych potrzeb życiowych. A kiedy się po dłuższej przerwie zasiądzie przy suto zastawionym stole, wówczas się lepiej korzysta z tych przyjemności. Ja to mam akurat przeczute, bo przez długi czas nie pozwalałam sobie mentalnie na, nie wiem, wiecie, kupienie czegoś fajnego w sklepie, bo to była przyjemność, którą musiałam ograniczać, nie? I nauczyłam się cieszyć z takich drobiazgów jak wow, mogę iść i nie pada. Serio, to było dla mnie, kurde, wychodzę i nie moknę. Później wychodzę i wow, mam parasol, jejku! Jakby było tak, szkoda mi było pieniędzy na parasol, więc zawsze jak wychodziłam, a padało, to no, mokłam. Ale później, o kurde, mogę kupić sobie parasol. Wow, <laughs> nie? Mogę pozwolić sobie na luksus posiadanie parasola. A teraz mam parasol z wzorkiem, który kocham. I to też jest takie wow, ekstra, nie? One tam są. Czy doceniamy to? Ja się uczę tego, żeby doceniać absolutnie wszystko, bo wiem, jak bardzo mi to dużo energii daje.
Wreszcie czyni nas ono nieustraszonymi wobec igraszek losu. Gdy przeto twierdzimy, że przyjemność jest naszym celem najwyższym, to bynajmniej nie mamy na myśli przyjemności płynącej z rozpusty, czyli nie taki hedonizm rozumiany jako więcej, chciwość, nie? I co? Ani przyjemności zmysłowych, jak twierdzą ci, którzy nie znają naszej nauki, albo się z nią nie zgadzają, czy wreszcie źle ją interpretują. Przyjemność, którą mamy na myśli, charakteryzuje nieobecność cierpień fizycznych i brak niepokojów duszy. Wszystko jest tak spójne, że mnie to zachwyca. Naprawdę. Tutaj nie ma żadnych dysonansów, bo do tej pory każdy filozof, o którym czytałam, mówił o jednym. O tej prostocie życia płynącej z życia w zgodzie z tym, co nazywają, no i tutaj już się pojawiają oczywiście różne słowa, nie? Z tym, co ja nazywam sobą, czy tam intuicją, duszą, nadja i tak dalej. Nie pijatyki i hulanki, nie obcowanie z pięknymi chłopcami i kobietami, nie ryby i inne smakołyki, jakich dostarcza nam zbytkowy stół, czynią życie przyjemnym, ale trzeźwy rozum, dociekający przyczyn wszelkiego wyboru i unikania, odrzucający czcze domysły. Z tego wszystkiego mądrość jest początkiem wszelkiego dobra. Było już o tym, nie? O tej mądrości. Ona nas uczy, że nie można żyć przyjemnie, jeśli się nie żyje mądrze, pięknie i sprawiedliwie. I na odwrót, że nie można żyć mądrze, pięknie i sprawiedliwie, jeśli się nie żyje przyjemnie. Nic się nie wyklucza. Wszystko się integruje i spaja w nas, bo od nas to wychodzi. Wszak cnoty tworzą wraz z przyjemnym życiem naturalną jedność i życie przyjemne jest od nich nieodłączne. Już nie musimy czegoś wykluczać, czy się ograniczać, czy jeżeli będzie przyjemnie, to to będzie niecnotliwe, czy cnotliwe, to muszę teraz być ascetą i odrzucać dobra świata przyziemnego. Nie. Mamy i jedno, i drugie. I trzecie, i czwarte, i milionowe też. Czy wybieramy takie życie? W każdej sekundzie, w każdym oddechu. Tym kończę. Epikura. W następnym odcinku Zenon z Kition. <laughs> Dziękuję Wam za dziś, kochani, i do następnego tu i teraz. Żyjmy w pełni.